Już jest ta stacja, bo tam się schodzi z tamtej strony do metra i z tej strony też można do metra zejść. Tutaj macie też rozpisane, jakie są właśnie tutaj różne pociągi. Tutaj, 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 tutaj. Czyli z tamtej strony też możecie wejść, z tamtej, z tamtej. Tam są też wejścia do metra i tutaj też, czyli tu są po prostu dwa wejścia z dwóch stron, można powiedzieć, takie główne wejścia. Dobra, i trzeba tutaj zjechać na dół. Dobra. Zjeżdżamy na dół. Dobra, tutaj zatrzymamy. Trzeba zjechać na dół właśnie tym i tu mamy właśnie kierunkowskaz właśnie metro, ale jest troszeczkę właśnie tych schodów na dół, także trzeba zjechać. No i tu oczywiście są różnego rodzaju sklepy. To jest takie właśnie duże centrum handlowe. No i tu jest też ta stacja, nie? Trzeba po prostu zjechać jeszcze niżej, niżej, niżej. I tam jest metro. Tutaj, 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 tutaj. No i tutaj kolejka do biletu. Bardzo długa. I tutaj mamy, musimy podejść. Musimy podejść i tutaj są właśnie różne pociągi, a tam jest też metro, tak? I trzeba przekasować karty. No tak, kasujemy kartę. No ona idzie, a mnie to nie ten. Nie chciało mnie przepuścić. No i tutaj jest duża, duża stacja.
Pour accéder à l'aéroport d'Orly par la ligne de métro 14, vous devez être minimum aéroport à tarification spéciale ou d'un forfait Navigo incluant la zone 4.
I teraz tu są też informacje, jakie metro w jakim kierunku jedzie.
Nous vous invitons à acheter le ticket aéroport d'Orly en station ou depuis les applications Île-de-France Mobilités ou
Także tych stacji jest dużo tutaj. Wejść, wyjść i kierunków. Także zobaczcie, tam jest po prostu kilka wejść i wyjść. Tu jest też informacja, okej. Tu jest też informacja, gdzie co jest, jakie piętro. Czyli tam są różne pociągi. Tu są różne pociągi.
Ein Sondertarif gilt. Wenn Sie mit der Metrolinie 14 zum Flughafen
Tu jest metra, pociąg D i R, R, E, R. To po prostu są te pociągi, które jeżdżą. A mnie interesuje bardziej metro, nie?
I tu mamy właśnie linia 1, linia 14, linia 7, linia 11. Czyli się nazywa. Widzicie, tu jest właśnie też R, R i linia A. Tu jest też opisana właśnie, gdzie to chcesz jechać. Także jest to dość ładnie opisane. Ja szukam czwórki, ale troszeczkę... A czwórka jest w tamtą stronę. Trochę to jakoś tam źle opisane. Ja potrzebuję czwórkę. Muszę iść tutaj, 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 tutaj na czwórkę. No, także tu jest duża stacja i tutaj po prostu trzeba dobrze patrzeć na te kierunki, ponieważ no troszeczkę można się tutaj pogubić. Czyli tutaj cały czas czwórka, muszę iść do końca. Dobra, tu się czwórka kończy. Dobra, i tutaj mam oznaczenie też numer 4. Trzeba przejść przez całą stację, żeby dojść właśnie tutaj do metra. I tutaj w tą stronę, także praktycznie no, dużo, dużo dochodzenia. Ale mówię, no trzeba uważać i patrzeć cały czas na te kierunki, nie? Dobra, jestem na Gare du Nord, bo tu właśnie chciałem przyjechać. No i tam jeszcze mogę se z Gare du Nord przejść do właśnie mój hotel. Ale tutaj chciałem jeszcze wyjść na zewnątrz, nagrać trochę na stacji. Więc bardzo dużo ludzi teraz, ale jest godzina, nie wiem, czwarta chyba. No dobra, sortie. No i dobra, i wychodzę na stację. No i tu są też oznaczenia. Tutaj jest stacja numer 4. Tu jest stacja numer 5. Tu są właśnie te pociągi, które jadą. Trzeba po prostu wyjść tam dalej, tam w głębi. No i tu jest wyjście. No, tych stacji tutaj, tych wyjść jest kilka, bo zobaczcie, tu jest po prostu cała ta stacja. I tu właśnie tu są właśnie tutaj różne metra. Także tutaj jest po prostu dużo tych różnych wyjść, wejść.